We wtorek media obiegły niepokojące wieści na temat Beaty Tadli. Portal goniec.pl poinformował, że w poniedziałek dziennikarka trafiła do szpitala. 46-latka miała źle się poczuć podczas nagrań realizowanych poza Warszawą. Towarzyszące jej na miejscu osoby postanowiły więc wezwać karetkę. Serwis zapewnił, że informacja o stanie zdrowia Tadli została potwierdzona u wiarygodnego źródła. Poinformowano również, że hospitalizacja dziennikarki spowodowana była zapaścią. Postanowiliśmy skontaktować się z synem Beaty Tadli i zapytać go o stan zdrowia dziennikarki. Jan Kietliński poinformował nas, że obecnie jego mama czuje się już znacznie lepiej. Syn Tadli zdradził, że pogorszenie stanu zdrowia dziennikarki miało związek z przemęczeniem. Jak podkreślił, prezenterka potrzebuje odpoczynku od zawodowych obowiązków. Wszystko z nią w porządku. Musi po prostu odpoczywać. Była lekko przepracowana i potrzebuje po prostu wakacji. Powiedział Pudelkowi syn Tadli. Zapytaliśmy również syna Beaty Tadli o medialne doniesienia, jakoby jego mama doznała zapaści. Kietliński potwierdził, że prezenterka faktycznie miała tego typu objawy. Okazało się jednak, że wszystko wynika z przepracowania. Miała takie objawy, typowe przy dużym przemęczeniu. Lekarze zalecili odpoczynek, dużo snu, a mama na pewno się zastosowała, zapewnił. Niektórzy internauci snuli w sieci teorię, że hospitalizacja Tadli miała związek z problemami zdrowotnymi, które miały pojawić się u niej po przyjęciu szczepionki na koronawirusa. Syn dziennikarki stanowczo zaprzeczył domysłom antyszczepionkowców. To totalna bzdura. Chyba każdy o zdrowych zmysłach wie, że nie ma to żadnego związku. Moja mama nie powiedziała oficjalnie, co się wydarzyło, a plotka to plotka. Z antyszczepionkowcami nie można się kłócić, oni żyją w swoim świecie, mają swoje medyczne fakty i autorytety, stwierdził Kietliński. Syn Tadli nie ukrywał zdziwienia zachowaniami koronasceptyków. Wspomniał na przykład o czeskiej wokalistce, która zmarła po celowym zakażeniu się COVID-19. Tymczasem czeska piosenkarka specjalnie zaraża się koronawirusem, żeby uzyskać status ozdrowieńca i umiera. Ale dla nich śmierć z powodu niebezpiecznego wirusa jest niemożliwa. Tymczasem, gdyby moja mama za 5 lat wylądowała w szpitalu, na pewno znaleźliby związek ze szczepionką, dodał.